Koordynował procedurę uzyskiwania pozwolenia na budowę ogromnej fabryki na zlecenie o wartości miliarda złotych i to w czasie COVID-u. Radosław Chwalczyński, witam w moim studio. Inżynier budownictwa, kierownik budowy, inspektor nadzoru z Wrocławia. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Partnerem odcinka jest Horyzont Inwestycji. Pierwsze zasadnicze pytanie. Jakie to uczucie, kiedy się koordynuje tak ogromną budowę?
To jest ogromna odpowiedzialność. Oczywiście też wyróżnienie, że inwestor zechciał powierzyć mi taką misję. Natomiast to był bardzo trudny czas wówczas dla nas wszystkich. Niemniej jednak wyzwanie było ogromne i presja ze strony inwestora też była ogromna, bo chodziło o to, żeby osiągnąć rezultat, gdzie procedury budowlane określają, co należy wykonać i w jakim czasie. Niestety COVID, ograniczona dostępność materiałów, ograniczona dostępność pracowników powodowały różne perturbacje i to powodowało ogromne stresy, z którymi się ja i mój zespół mierzyliśmy. No ale podołaliśmy, udało się to zrealizować i uzyskać te wszystkie dokumenty, które inwestor od nas oczekiwał.
Bo tak naprawdę przygotowanie koncepcyjne, cała procedura, pamiętam jak w COVID-zie te wszystkie urzędy, konserwator zabytków, szereg innych instytucji było pozamykanych, wrzucało się gdzieś te dokumenty. To jak wy sobie radziliście z tym, żeby taką taczkę, że tak powiem, dokumentów zanieść do tego urzędu, wysłać i uzyskać te odbiory tak ogromnej powierzchni?
To było też ogromne wyzwanie logistyczne tak naprawdę i tutaj dzięki współpracy urzędników i urzędów, którzy podchodzili do tego w sposób otwarty, ale oczywiście zgodnie z przepisami, tutaj nie było żadnych ulg, tak? Udawało się te dokumenty dostarczyć czy w wersji elektronicznej, czy później podczas kontroli w trakcie na budowie można było je spokojnie obejrzeć. Natomiast najbardziej chyba taka zabawna historia była w nadzorze budowlanym, gdzie faktycznie ja przyjechałem z całym bagażnikiem wypełnionym kartonami dokumentacji budowy, tak, którą trzeba było przekazać do kontroli i faktycznie w urzędzie było zaskoczenie, jak oni sobie z tym poradzą, bo to naprawdę było kilkanaście ogromnych kartonów. Tak.
Koordynuje pan różne inwestycje, mniejsze, większe i tak jak tutaj widać te za miliardy złotych, a takie pytanie pod kątem urzędników, czy jeżeli pan przychodzi z dokumentacją tak dużego przedsięwzięcia, tak dużej inwestycji, a przychodzi pan na przykład z inwestycją, gdzie jest 100 mieszkań albo jakiś budynek usługowy większy, to czy oni traktują pana jako koordynatora tej inwestycji, że przychodzi pan z jakąś gigantyczną inwestycją, czy po prostu termin to termin, nie ma wyróżnienia, że ktoś prowadzi i nadzoruje większą inwestycję, czy to po prostu się ustawia nawet taki duży inwestor do kolejki i czeka na odbiór czy domku, czy bloku, czy fabryki za miliard złotych?
Dokładnie tak jest.
Tak?
No niestety kodeks postępowania administracyjnego albo całe szczęście powoduje to, że niezależnie czy jesteśmy inwestorem i budujemy swój własny dom, czy domek po prostu jednorodzinny, czy odbieramy ogromną fabrykę na ogromnych powierzchniach, no to procedury są dokładnie takie same.
Mhm.
Jest to trochę inna formuła w zakresie takiego nawet podejścia urzędu, tak, bo co innego jest weryfikacja, tak jak żeśmy mówili o tej objętości dokumentacji, którą trzeba przejrzeć, tak, no więc ten czas przy inwestycjach mniejszych, który nakłada kodeks postępowania administracyjnego na urzędy, jest określony, a przy większej skali tej dokumentacji, no to urzędnicy naprawdę mają co robić i muszą tutaj się mocno pochylać nad tym, żeby zdążyć w tym czasie zrealizować te zadania.
Teoretycznie tak powinno być. Jeżeli ktoś ma zarezerwowaną kolejkę, to nie może ten większy się w tą kolejkę, że tak powiem, brzydko wciskać, ale dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy dla tych gigantów, dla tych dużych inwestorów powinny być według Was jakieś inne procedury, które by na przykład nie wstrzymywały tego zwykłego Kowalskiego z odbiorem jakiejś innej, mniejszej inwestycji. Ale idąc dalej do inwestorów, bo powiedział Pan, że inwestor wymagał, no na pewno terminu, dochowania jakichś innych rzeczy, odbiorów przede wszystkim, bo za to był Pan odpowiedzialny, ale co tak naprawdę inwestorzy przy takich inwestycjach wymagają, ale takich ponadprzeciętnych rzeczy, czy w ogóle są? Czy to tylko terminy, odbiór i trzymanie się budżetu? No bo jakby nie patrzeć, to inwestycja za wiele zer, za miliard złotych.
Dokładnie tak. Tutaj presja była ogromna i oczekiwania inwestora były ogromne. No, kolokwialnie mówiąc, wybrali eksperta i inżyniera, który poprowadzi ich za rękę poprzez te skomplikowane procedury administracyjne i skoordynuje te wszystkie działania służb na budowie, przygotowania dokumentów i jakby procedur związanych z kontrolą tej budowy przez urzędy. I to było bardzo trudne, tak? I to powodowało, że ta presja w niektórych momentach nawet paraliżowała, tak? I powodowała, że jak coś nie poszło po myśli, a były takie rzeczy, bośmy nie od razu się udało te wszystkie procedury zrealizować tak i w sposób pozytywny, więc to trwało i powtarzanie, i powtarzanie, więc też moją rolą było to, żeby to jakby wytłumaczyć inwestorowi, z jakiego powodu, i to nie była ani zła wola Tylko po prostu no, nie zawsze te zagadnienia były skończone i nie szło tego zrealizować w taki sposób. Także tutaj na pewno ogromna presja i co z tym cały zespół się mierzył i naprawdę proszę mi wierzyć, że to bardzo dużo zdrowia mi kosztowało.
Ale jest pan cały i zdrowy, nagrywamy wywiad, tak więc kolejne inwestycje pewnie przed panem. I wracając do naszych inwestycji, czy do innych inwestycji, już nie takich wielkokapitałowych, dlaczego słyszy się, my tak nie robimy i pan wiem, że tak nie robi, ale słyszy się w różnych miejscach, że zwykli kowalscy, mali inwestorzy korzystają z kierowników tak zwanych tylko na papierze, żeby się wpisał w dziennik, pójdzie, przyjdzie, nie sprawdzi, nie przypilnuje tego betonu, nie sprawdzi konstrukcji, czy jakichś innych rzeczy, które mają tak naprawdę istotny wpływ na całą inwestycję. Nawet porównanie dokumentacji, bo zaraz przejdziemy do przykładów, które się wydarzały też na inwestycje, które wspólnie realizujemy, ale skąd taka polityka? To jest oszczędność tych ludzi, którzy budują i chcą tylko wziąć za 5 tysięcy tego kierownika, żeby przyszedł i później wyszedł, czy jakby pan to mógł tłumaczyć?
No właśnie, ja tego do końca nie umiem zrozumieć, proszę Państwa, dlatego że każdy inwestor, niezależnie od tego, czy to jest mały jego domek, mała inwestycja, czy większa, czy duża, przeznacza na to swoje środki, swoje pieniążki, tak, ciężko zarobione. Najczęściej są to setki tysięcy złotych, no bo w dzisiejszych realiach takie wybudowanie domku nawet jednorodzinnego, no to pochłania spory kapitał.
No teraz już miliony, bo działka tak naprawdę kilkaset tysięcy złotych malutka, a co dopiero wybudowanie nawet takiej małej kostki.
Dokładnie. Więc tym bardziej dla mnie zaskakujące jest to, że inwestorzy, mając świadomość ogromnego kapitału, który muszą zainwestować, nie posiłkują się ludźmi, którzy do tego zdobywali wykształcenie, mają uprawnienia, są w stanie pomóc, tak, bo nie każdy przecież musi się znać na branży budowlanej i po to jest inżynier budownictwa jako zawód zaufania publicznego, tak, który powinien przeprowadzić inwestora i wydaje mi się, że tu chodzi tak naprawdę trochę o świadomość inwestorów, no bo trudno jakby podejrzewać, że inwestor, który wydaje na przykład 1 000 000 złotych, tak, chciałby zaoszczędzić, nie wiem, 20 tysięcy tylko dlatego, żeby nie zatrudnić eksperta, który mu po prostu poprowadzi tą inwestycję i skontroluje w tych najbardziej kluczowych elementach, a nie tak jak pan mówił, tylko przybije pieczątkę i podpisze na początku i na końcu, co może mieć konsekwencje takie, że tak naprawdę ten inwestor nigdy tego budynku nie odbierze, no bo będą kłopoty z uzyskaniem odbioru.
Opowiem Wam, moi drodzy, pewną historię, którą przeżyliśmy wspólnie na pewnej z inwestycji. Przyjechały gruszki, które miały wylać beton na fundamenty. I tak naprawdę nikt się nie pytał o to, czy jest zgoda, żeby lać ten beton, tylko jedna, druga, trzecia gruszka się ustawiła, operator zaczął tam robić swoje, a tak naprawdę pan Radosław zatrzymał tą budowę, bo odpowiedni beton oczywiście musi mieć swoją klasę ekspozycji. Beton ma różne oddziaływania i tak naprawdę w projekcie była inna klasa betonu, A nie wiadomo, czy przez błąd, czy przez celowe działanie, ktoś ten beton do tej gruszki wziął nie takiej klasy i tańszy przede wszystkim. No i zaczęli lać. Teraz gdybyśmy nie sprawdzili, gdyby nie było odpowiednich specjalistów na odpowiednim stanowisku, to tak naprawdę taki Kowalski czy inwestor, który nie sprawdzi, mógłby nawet nie wiedzieć, że ten beton jest nie takiej klasy, co trzeba.
To jest właśnie najlepszy przykład tego, że jakby świadomy inwestor, zatrudniając kierownika, który jest w tych kluczowych momentach na inwestycji, no jest jakby chroniony przez to, że kompetencje osoby posiadające takie wykształcenie powodują, że jest w stanie zweryfikować to. Projektanci zawierają różne ważne informacje w dokumentacji projektowej, natomiast no, spotykamy się z taką praktyką niestety, że firmy nawet, które wykonują to i robią to nie pierwszy raz, no delikatnie mówiąc pomijają te informacje, które są kluczowe i tylko w takich sytuacjach, jeśli ktoś robi to świadomie i ma możliwość nadzorowania tych prac, no to jest w stanie zareagować, tak? Później to ma wpływ na jakby proces starzenia się całych elementów, tak, i jego odporność na środowisko, które jest czy w gruncie, czy w powietrzu, w zależności od lokalizacji tej inwestycji. No i to może powodować, że zamiast ten obiekt funkcjonować sobie te 50 czy 100 lat, po prostu jego żywotność będzie skrócona, tylko dlatego, że firma wykonująca tę pracę, no, poszła trochę na skróty.
Mhm. A czy ma pan takie zboczenia zawodowe, jak się na przykład jedzie autem i widzi pan na Ślężni we Wrocławiu, że buduje się budowa, to od razu pan zwraca uwagę na to, czy oni tam noszą kaski, czy jest odpowiednio ogrodzony teren, czy jest tabliczka, czy jest informacja o GW i szereg innych rzeczy. Ma pan taką intuicję, że od razu pan to wyłapuje?
Tak, jest to, łapię się sam na tym bardzo często, że w momencie, kiedy przejeżdżam, to włącza mi się taka funkcja inspekcji i oglądam, co się dzieje w naszym mieście, nie tylko w zakresie tych inwestycji kubaturowych, ale też przecież widzimy remonty torowisk, ulic całych, więc zwracam na to uwagę, no bo sam będąc czy inspektorem nadzoru wymagam pewnych standardów bezpieczeństwa i higieny pracy, czy organizacji tej pracy, a widzę, jak to się dzieje też na innych budowach.
Mhm.
No i tutaj jest różnie, ale generalnie muszę powiedzieć, że jest to dużo lepiej niż kiedyś było, tak? Także świadomość też chyba inwestorów jest większa, no bo nie trzeba się tutaj przekonywać, że w ślad za takimi wymaganiami bezpieczeństwa i higieny pracy, no idą też odpowiednie środki finansowe, które muszą być na to przeznaczone i tylko wtedy da się zapewnić takie funkcjonowanie. Więc mi się wydaje, że dzisiejsza ta świadomość jest większa, ale przede wszystkim tak, no, Śmieję się i uśmiecham się sam do siebie, że jadę i obserwuję, co się dzieje w mieście, jak to wygląda.
To żeby jeszcze bardziej rozluźnić atmosferę, pamięta pan tego kuternogę, który tam latał taki z tą chudą nóżką, nie ujmując oczywiście nikogo od pana Krzysztofa, nie będę tutaj nazywał po nazwisku, ten taki czarny, który dachówki wciągał? Pamięta pan? No to są takie sytuacje, idźmy dalej. Czy widzi pan trendy i zmiany pokoleniowe? Czy na tych budowach dalej pracują Ukraińcy? Czy są to może młodsze osoby? Czy cały czas trzeba wyłapywać te osoby fizyczne, ale właśnie 40, 45, 35 lat?
Powiem panu, że to ja obserwuję jakby w dwóch aspektach. Po pierwsze, zmiany pokoleniowe następują w obszarze nadzoru, czyli inżynier, kierownik, inspektor. Muszę powiedzieć, że jestem z tego tytułu bardzo zadowolony, bo w naszej dyscyplinie są coraz większe parytety i to się pokazuje w nadzorowaniu dzisiaj. Kobiety wiodą prym, są szefami dużych budów, są szefami kontraktów, są inspektorami nadzoru, a jeszcze 20 lat temu ten procent był dużo mniejszy.
Raz się spotkałem.
A teraz jest bardzo duża jakby tendencja tego, że panie sprawują tak ważne funkcje i powiem panu, że robią to bardzo dobrze. Czasem powiedział nawet, że lepiej niż młodzi panowie, którzy są na tych budowach. To jest taka moja obserwacja. I drugi obszar, o którym pan wspomniał, to są sprawy związane z wykonawstwem. I tutaj ta transformacja trwa, już nie pomijając sytuację na Ukrainie, ona miała jakby historię dużo wcześniej, tak? Ale dzisiaj też firmy podwykonawcze, które mają w swoich szeregach pracowników z różnych krajów, nie tylko z Ukrainy, już na tyle chyba się wyselekcjonowały w zakresie fachowości tych osób, tak, że nawet jeśli ci pracownicy są, to są już ludzie, którzy są sprawdzeni w boju i oni po prostu wiedzą, co mają robić, tak? To nie jest tak jak kiedyś, że ktoś mówił, że coś potrafi i generalnie nikt tego nie weryfikował, a to się okazało, że to był adwokat albo lekarz i tak naprawdę przyjechał tutaj, żeby zarobić jakieś pieniążki.
W Tajlandii, moi drodzy, mój kolega, który się przeprowadził, uzyskuje pozwolenie na budowę w przeciągu kilku tygodni. W Polsce jednak ten proces jest znacznie bardziej skomplikowany pod kątem formalności, pod kątem prawnych kwestii, no i przede wszystkim czasu. I teraz chciałbym, żebyśmy troszeczkę zboczyli na ten aspekt prawny zagrożeń i tych wszystkich rzeczy, które mogą się dziać tak naprawdę poza tymi wszystkimi pięknymi wizualizacjami, które się widzi, strony sprzedażowe deweloperów i tak dalej. Oczywiście cieszy oko, jak inwestycja już jest zakończona, oddana do użytkowania. Natomiast to, co trzeba zrobić wcześniej, aby to wszystko powstało, to jak słyszycie, jak widzicie, Mierzymy się naprawdę z dużymi wyzwaniami i teraz pod kątem gruntów, pod kątem analizy gruntów i kupna gruntów, żeby te budynki czy inne fabryki czy inwestycje mogły tak naprawdę powstawać. Bo jeżeli byśmy wzięli średniej klasy inwestora ze średnią wiedzą, to tak naprawdę on sprawdza grunt, ile może tam wybudować, jakie są granice, jaka jest działka, media, droga, czy ma prąd i tak dalej, i tak dalej. Nikt nie patrzy tak naprawdę, kto jest może stroną, co drugi, co trzeci może zwracać uwagę, ale proszę opowiedzieć tą historię, która się przydarzyła, idąc dalej właśnie z tymi stronami, to co miało miejsce jakiś czas temu.
No, to jest sytuacja, która mnie zaskoczyła mimo ponad 20-letniej praktyki budowlanej i inwestor, który wystąpił z wnioskiem o uzyskanie decyzji pozwolenia na budowę, napotkał się na taki problem, że jedna ze stron postępowania administracyjnego miała nieuregulowany stosunek prawny z uwagi na to, że nastąpiła śmierć jednego z współmałżonków czy współwłaścicieli działki sąsiedniej. No i przez to inwestor ma zatrzymane wydanie decyzji o pozwoleniu na budowę, dopóki ta sytuacja prawna nie zostanie uregulowana, dlatego że urząd nie wie, kto jest stroną postępowania i żeby zrobić to właściwie i zawiadomić stronę o toczącym się postępowaniu, musi ustalić tą stronę, więc dopóki nie zostanie postępowanie spadkowe i zamknięte, no to jest duży kłopot. Oczywiście kodeks postępowania administracyjnego tutaj przychodzi trochę z pomocą, natomiast no, zaskoczyło mnie to, że w ogóle jest taka sytuacja, że będąc inwestorem występuję o pozwolenie na budowę i tak naprawdę nie mam świadomości, jacy są sąsiedzi, kto tam jest, tak to się oczywiście okazuje w czasie uzyskiwania tego dokumentu, no bo mogą strony protestować, mogą strony zajmować stanowisko, no ale tutaj była sytuacja zupełnie odmienna. Po prostu zostało zawieszone postępowanie z uwagi na brak ustalenia strony.
Czyli warto za każdym razem, jak się kupuje grunt, sprawdzić, wychodzić, przynajmniej o ile jest to możliwe, żeby zweryfikować, kto jest tak naprawdę sąsiadem i czy przede wszystkim żyje, no bo tak naprawdę to pismo i postanowienie trzeba odebrać. A jeżeli ten ktoś nie odbierze, no to sprawa będzie w toku.
Tak jest.
Dobrze, swoboda interpretacji konserwatora zabytków, swoboda interpretacji pod kątem tak naprawdę urzędów i wymagania gmin od inwestorów, aby budowali wodociągi, budowali kanalizację. Co pan myśli na ten temat? Czy tak naprawdę będąc we Wrocławiu, w Warszawie, w Krakowie, to my, którzy inwestujemy, powinniśmy to budować? Przecież my będziemy klientami dla tego gestora.
No, to jest taki obszar, który wydaje mi się Niestety został trochę uproszczony przez urzędników w zakresie wydawania takich opinii potrzebnych do uzyskania decyzji o pozwoleniu na budowę i obowiązki gminy, które są przecież ustawowo określone, powodują, że te elementy związane z infrastrukturą powinny leżeć po stronie gminy, ale tak jak pan powiedział, bardzo często jest to przerzucane na inwestorów, co jeszcze ma wpływ na tak naprawdę ostateczny koszt danej inwestycji, tak?
Dokładnie.
Bo to się z tym wiąże. A jeśli chodzi o praktykę związaną z ustawą o ochronie zabytków, no to tutaj jest duża jakby swoboda, z którą ja się spotkałem w praktyce inżynierskiej i moi inwestorzy. No i sytuacje są przezabawne, bo inwestor, który chciał uczciwie, no nie to żeby inni robili to nieuczciwie, albo może świadomie chciał uzyskać pozwolenie na remont swojego domu położonego w strefie ochrony konserwatorskiej, no musiał przejść całą procedurę, czyli przygotować dokumentację projektową, która była opiniowana przez Urząd Konserwatora Zabytków.
Mhm.
No i tam były bardzo różne oczekiwania powodujące to, żeby ten obiekt ładnie wyglądał jakby w zakresie ochrony konserwatorskiej i tutaj nie można mieć do urzędnika pretensji. Natomiast mnie jakby zszokowało to, że w tej okolicy inwestorzy, którzy robili sobie to nieświadomie, samowolnie, nie wiem w jaki sposób, no bez jakby konsultacji prawnej w zakresie tego właśnie, jak ten obszar i te ich budynki powinny wyglądać, pokazałem to na podstawie tego właśnie, tego opiniowania tej inwestycji urzędnikowi, że tak naprawdę na obszarze kilkudziesięciu metrów kolejnych domów tam jest zupełna dowolność, tak? I mówię, no dobrze, tutaj chciał inwestor zrobić to zgodnie z przepisami, wynajął inżyniera, tak, który to koordynuje, projektanta, który to zaprojektował i ma tą procedurę przeprowadzić, a nie ma takiego drugiego kroku, w mojej ocenie oczywiście, to jest moja subiektywna ocena, że no, ktoś nie czuwa nad całą sytuacją, bo drugi sąsiad sobie zrobił zupełnie coś, co nie przypomina tego budynku, który jest zaplanowany przez mojego inwestora. No po prostu zaciągnął elewację termoizolacją i siatką z klejem, jest to po prostu szara elewacja i tyle. I tutaj nikt do tego nie wnosił żadnych zastrzeżeń. I tutaj widzę taki obszar, gdzie w ślad za tym, że jeśli my coś chcemy zrobić zgodnie z przepisami, no musimy przejść do uzgodnienia, a ktoś, kto idzie sobie na skróty, robi sobie to po swojemu, nie ma tej weryfikacji, tak?
Analogiczny przykład jest na Fabrycznej, bo tutaj, gdzie będziemy budować budynek z tymi lokalami usługowymi, tak zwanymi kawalerkami na wynajem, no to my jesteśmy w strefie konserwatora i konserwator tylko wyraził zgodę na 6 kondygnacji. A tak naprawdę 100 metrów dalej jest pozwolenie, które zostało wydane na 4 wieże przewyższające, dwie przewyższają wrocławski Sky Tower.
I my jesteśmy w strefie konserwatora, a 150, 100-150 metrów dalej w linii prostej jest pozwolenie na budynki takie, które już są, no, może nie drapaczami jak w Dubaju, ale tak naprawdę bardzo wysokie. A tak naprawdę jakie są najdziwniejsze lub najbardziej nietypowe sytuacje, z którymi pan się spotyka na budowie? Czy na przykład z inwestorami, czy z wykonawcami?
Taka sytuacja, która mnie najbardziej chyba zaskoczyła w moim życiu inżynierskim, chociaż no, przez tą dużą, długą praktykę jest ciężko mnie zaskoczyć, bo już różne bardzo ciekawe rzeczy widziałem i takie i śmieszne.
I wyprowadzić z równowagi.
A to się udaje. To się udaje czasem, ale ja też przez to doświadczenie staram się panować nad emocjami, bo to zawsze przeszkadza.
Panować.
Ale wracając, jeden z inwestorów, realizując obiekt przemysłowy, to był obiekt wysokiego składowania, więc na niewielkiej powierzchni był obiekt 40-metrowej wysokości, który miałem przyjemność prowadzić jako kierownik budowy i szef kontraktu.
Mhm.
Wytyczne do wykonania płyty fundamentowej, na której ta cała konstrukcja później miała być montowana, były bardzo restrykcyjne. Oprócz tego, że oczywiście te elementy związane ze zbrojeniem, z klasą betonu, czy tą wspomnianą klasą ekspozycji, tak, były oczywiście te elementy konstrukcyjne zaplanowane, to jeszcze jakby równość tej posadzki była piekielnie mocno wyśrubowana, gdzie no, elementy betonowe zgodnie z warunkami technicznymi mają określoną swoją tolerancję i to nie są milimetry.
Mhm.
A tutaj wytyczna była do 2 mm na długości 100 metrów. Różnica w geodezyjnych pomiarach powykonawczych nie powinna być większa niż 2 mm. Było to ogromne wyzwanie i bo, no, nikt się nie chciał podjąć wykonania wylania takiej płyty betonowej, żeby uzyskać tak ogromną dokładność, dlatego że siatka pomiarowa też była bardzo precyzyjna, bo tam oczekiwania inwestora były, że geodezja powykonawcza będzie w siatce 60 na 60 cm, tak, przy powierzchni 7000 m2, więc tych pomiarów były naprawdę setki. No ale generalnie udało się to zrealizować po długich poszukiwaniach. Firma wykonała to i faktycznie udało się osiągnąć tą ogromną precyzję. Natomiast najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że jak przyjechała firma na tą moją budowę, która miała montować te regały, to później na tej super dokładnej posadzce postawili podkładki 3 cm, na których montowali te regały i robili podlewki pod każdą stopę tego słupa, co wzbudziło z jednej strony moją wściekłość, a z drugiej strony uśmiech później, bo sobie myślę, no po co takie wytyczne, które pochłonęły ogromne pieniądze i poszukiwania firmy, która mogłaby to zadanie wykonać, a się okazało, że tak naprawdę oni tak robią to w takiej tolerancji, jak faktycznie beton jest zaplanowany i nie trzeba było takich ogromnych kosztów. No ale ponieważ cała technologia była powiązana z tą konstrukcją, no to niestety tutaj musieliśmy się do tego dostosować. No i udało nam się to zrealizować.
Jak widzicie, moi drodzy, tak naprawdę kwestie inwestycyjne, może być to komedia, może być to dramat albo thriller. Tak więc ostatnie dwa pytania do pana kierownika. Panie Radku, i proszę, żeby pan odpowiedział jednym słowem, bo było zabawniej, było bardziej poważnie, było dużym i małym kapitale. Gdyby miał pan porównać budowę do gatunku filmowego, to byłby thriller, dramat czy czarna komedia? Może się pan zastanowić.
Thriller.
Thriller. I ostatnie pytanie. Jakie inwestycje budowlane według pana będą miały największy potencjał, być może zwrot inwestycyjny w kolejnych latach? Czy to są mieszkaniowe, przemysłowe, czy magazynowe? Pana prywatne zdanie.
Ja myślę sobie, że to jest kwestia tak naprawdę trochę lokalizacji, bo w jednych lokalizacjach inwestycje przemysłowe będą świetną lokatą kapitału i możliwością ulokowania i zarobkowania. Jak wiemy, dobrych lokalizacji, jeśli chodzi o inwestycje mieszkaniowe w naszym rejonie jest coraz mniej i trudno o nowe, więc każda dobra lokalizacja będzie się cieszyła ogromnym powodzeniem i też te lokale usługowe w inwestycjach deweloperskich myślę sobie, że to jest taka lokata kapitału, która no, będzie przynosiła najlepsze zyski.
Mhm. Nie da się tak naprawdę określić jednym zdaniem tego wszystkiego, bo jeżeli będzie fajny grunt i będzie on miał przeznaczenie na wielorodzinną inwestycję, czyli na mieszkanie, to tak naprawdę na pewno się, albo może nie na pewno, tylko z dużym prawdopodobieństwem się wynajmie, jeżeli będzie to centrum Krakowa, Warszawy czy Wrocławia. Natomiast jeżeli będzie to największa sortownia i nieruchomość przemysłowa bądź magazynowa, tak jak InPost teraz otworzył jedną z największych takich sortowni, najprawdopodobniej w Polsce na pewno, nie wiem czy w Europie, gdzie miliard paczek tak naprawdę w 2024 roku, widziałem ostatnią informację, przerzucają i teraz mają wprowadzić, nie jest to oczywiście reklama, tylko jakie są innowacje, jakie są rozwiązania, że jeżeli pan nada z Amazona do 18:30 paczkę, może pan 18:29 zamówić kuriera i przyjedzie po to kurier i dnia następnego już będzie u tego klienta. Czyli do pierwszej w nocy będą tak naprawdę sortować i tego samego dnia, bo jak pierwsza w nocy, to tego samego dnia już jest u klienta. Bardzo dziękujemy za te kilkadziesiąt minut spędzonych tutaj na tym kanale Biznes Inwestycji Nieruchomości. Dzisiaj troszeczkę merytoryki, dzisiaj trochę informacji od kuchni. Był ze mną Radosław Chwalczyński. Życzę panu mało stresu na tej budowie, życzę panu samych terminów, żeby nigdy w życiu nie przekraczały się na pana inwestycjach budżety, na to, co się panu mówi z inwestorem, żeby inwestor i pan dotrzymywał słowa.
Żeby się pan otaczał wszystkimi swoimi podwykonawcami z klasą i takimi rzetelnymi jak pan, bo mogę to z całym sercem powiedzieć, bo współpracowałem z panem nieraz, tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Paweł Kuczera, Radosław Chwalczyński, dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.